Cześć, z tej strony ponownie Michał, witam Was w kolejnej odsłonie djproTV. Dziś bierzemy na warsztat nowe urządzenie od Pioneera, a mianowicie sampler SP-16. Co prawda sam sprzęt już nas opuścił, dostaliśmy próbny przedpremierowy egzemplarz tylko na kilka dni, ale zdążyliśmy go w tym czasie szybko przetestować. Zresztą przekonajcie się sami. W jego budowie wyróżniamy kilka sekcji. Na dole sekcja sekwencera składająca się z 16 podświetlanych przycisków. Z prawej strony wielofunkcyjny wyświetlacz dotykowy z 6 enkoderami, dotykowy pad z lewej, na górze sekcja filtrów górno- i dolnozaporowy z rezonansem oraz efektem overdrive. Na koniec chyba najważniejsza sekcja 16 dynamicznych padów działających w czterech trybach. W trybie track, w którym możemy szybko wybrać ślad do edycji, w trybie mute, w którym wyciszamy lub podsłuchujemy solo wybrany ślad, w trybie slice, który tnie nam pętlę na fragmenty i możemy szybko połamać rytm pętli, oraz ostatni tryb scale, który zmienia ton sampla i umożliwia granie melodii. Jak widać, SP-16 to zaawansowany sampler z sekwencerem, który działa jako samodzielne urządzenie standalone, czyli nie wymaga do pracy laptopa. Jak zapowiada producent, ma być to pierwszy sprzęt z nowej linii urządzeń ukierunkowanych bardziej na pracę studyjną i szeroko pojętą produkcję muzyki. Posiada wbudowane 8 GB pamięci, co jak na dzisiejsze realia dość niewiele, ale sytuację ratuje gniazdo USB do podłączenia zewnętrznych pamięci. Plusem jest też to, że w zestawie otrzymujemy już wgrane 2 GB licencjonowanych sampli, aby móc natychmiast zacząć korzystać z urządzenia. Ok, sprawdźmy, jak nasz SP-16 sprawuje się w działaniu. Zaczniemy od załadowania sampli. Wybieramy Browse, Drum Kits, bardzo intuicyjnie. Kick. Tak. Teraz czas na werbel. Może taki. Ok. Na trzecim załadujemy sobie hi-hat. Ten będzie ok. I czwarty może crash. O, taki może być. Sampelki mamy już załadowane. Czas na programowanie. Na początek skrócimy sobie pętlę. Ułatwimy sobie troszkę zadanie.
Pierwszy ślad, home. Tak mamy. I wybieramy bity, w których ma się pojawić nasza perkusja. Kopiujemy sobie scenę i dokładamy werbel. Analogicznie wydłużamy sobie tym razem już do 4 taktów i dokładamy takie dodatkowe uderzenia. Ponownie copy, paste i czas na hi-hat. Hi-hat na I na wszystkich 4 taktach. Jak się pomylimy, nie ma problemu. Można wszystko poprawić. I na pierwszym crash. I tak mamy podkłady perkusyjne. Tradycyjnie kopiujemy, paste, ale teraz sobie zrobimy intro z basem. Weźmiemy ten wcześniejszy, mniej gęsty układ. Czas wybrać sample do basu. Bass sounds. Ok, ten będzie dobry. Tylko musimy mu zmienić tonację. Minus 4. Mamy bas. Bas oczywiście w trybie scale. Coś takiego. Teraz rekord i możemy nagrywać. Za krótko i trochę krzywo. Nie ma problemu, kasujemy i nagrywamy jeszcze raz. Coś takiego. Ok, intro mamy. Ponownie cofamy się z perkusją. Dogramy sobie taki prosty, minimalistyczny bas. I czas na sample pod główną melodię. O to chodziło.
Tradycyjnie w trybie Scale. OK, możemy teraz nagrać. No i mamy. To by było na tyle. Oczywiście możemy sobie dorzucić na przykład jakiś sample wokalny. Ładujemy. I tak to wygląda. Szybki projekt w 5 minut. Jak widać, obsługa sprzętu jest bardzo intuicyjna, nawet bez instrukcji obsługi, a dostarczona wraz z nim spora kolekcja sampli i pętli na pewno ułatwi nam rozpoczęcie przygody z tworzeniem muzyki. Na uwagę zasługuje również gniazdo LAN sieci ProDJ Link, które umożliwia nam synchronizację tempa i frazy z kompatybilnymi odtwarzaczami Pioneer, np. CDJ 2000 Nexus. Myślę, że SP-16 to interesująca propozycja dla bardziej kreatywnych DJ-ów, którym nie wystarcza już samo odtwarzanie gotowych utworów. Świetnie sprawdzi się podczas występów na żywo i w studiu projektowym. Do poważniejszego studia przydałaby się jednak jakaś dedykowana aplikacja i opcja eksportu projektów do innych stacji roboczych.
Yeah. Baby, if you want me, you got to show me love. Baby, if you want me, you got to show me love.
Baby, if you want me, you got to show me love. Baby, if you want me, you got to show me love. Baby, if you want me, you got to show me love. Baby, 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 you got me, you got words are easy, words are you got you. Baby, if you want me, you got to show me love. Words are so easy to say. Oh, you got to show me love.
Kolorowy dotykowy wyświetlacz. Samodzielna praca. Intuicyjna obsługa. Wyjścia jack niekompatybilne z mikserami DJ-skimi. Brak regulacji głośności słuchawek. Mała liczba wbudowanych efektów. Tylko 8 GB wbudowanej pamięci. W tym odcinku to już wszystko. Jak zwykle zapraszam do subskrypcji naszego kanału oraz do zobaczenia w kolejnym odcinku djproTV.